Siemonizator. Pewnego dnia w bliżej nieokreślonym miejscu wpadłem na mega gigatera pomysł. Rozszerzę pamięć mojej konsoli. Poszukiwania szybko ostudziły ceny. Nagle oczy wpadła mi bajeczna oferta od pana Chińczyka. S S D cztery terabajty, generacja czwarta, kompatybilne z P S pięć. Prędkość odczytu siedem i pół tysiąca megabitów na sekundę. Prędkość zapisu niewiele mniejsza, za jedyne sto dwadzieścia siedem polskich cebulionów. Z wysyłką bierę w ciemno. Przecież nie będę przepłacał. Zaraz jak tylko przyszedł, zamontowałem go w konsoli. I co? I sumo. Konsola go nie widzi, komputer nie wykrywa. Wnioski pozostawiam wam. Chyba. Cześć.